<laughs> Witam Polskę, witam Polaków, bracia, siostry. Ciężko jest o tym mówić. Nasz polski żołnierz, który bronił polskiej granicy na białoruskiej granicy po stronie polskiej, który był ugodzony nożem, niestety zmarł. Dzisiaj wychodzi na jaw sprawa, że żołnierze, którzy bronili naszego kraju przed uchodźcami, emigrantami nielegalnymi, oddali strzały ostrzegawcze, oddali strzały pod nogi, czyli w ziemię, zostali aresztowani przez żandarmerię wojskową. Wiecie co? Kto teraz będzie bronił polskiej granicy przy stronie białoruskiej, jeżeli żołnierz teraz jadący na tą granicę nie ma żadnego prawa. Nie ma żadnego prawa. I się będzie bał, że pójdzie do więzienia. Szczeli do więzienia, przepuści, też będą w jego stronę wystosowane pewne paragrafy, że nie zastosował się do swoich obowiązków służbowych. Więc teraz powiedzcie mi, kto będzie chciał jechać na granicę, kto będzie bronił naszej Polski? Polskiemu rządowi dziękujemy za to, że nie możemy praktycznie my, żołnierze, nic. Nic. W ogóle kurwa nic. Wiem, że przeklinam, przepraszam wszystkich za to. Ale mnie to wkurwia, że jedziemy tam na granicę, bo byłem. I to byłem w cholerę dni. Byłem tam. Jesteśmy uzbrojeni, powiedzmy po zęby, a nie możemy użyć. Dlaczego? Widzicie, bo się tego kurwa boimy. Bo zaraz żandarmeria, prokurator wojskowy, a z tego się nie da wywinąć. Niestety. Znajdą na ciebie takie haczyki, że kurwa już jest po żołnierzu po tobie. Apeluję tu do społeczeństwa, apeluję do polityków. Weźcie się za to. Jeżeli chcecie bronić polskich granic, dajcie żołnierzom zezwolenie na wszystko. I nie czepiajcie się ich. Nie zamykajcie ich w kajdany. Nie straszcie prokuraturą. Absolutnie. Bo nie dlatego Polski bronimy.
Bronimy, żeby każdy w tym kraju żył wolny, bezpieczny i szczęśliwy. A to na nas wszystko schodzi. Nie na polityków, nie na społeczeństwo, tylko na nas, na żołnierzy, którzy stoją na białoruskiej granicy. No kurwa, my za to wszystko płacimy. Politycy biorą kasę, siedzą sobie na stołkach i rączki umywają. A my jesteśmy czarnymi owcami. My za to kurwa wszystko płacimy. Który teraz będzie chciał jechać na granicę? Powiedzcie mi. Żaden, bo się będzie bał o swoje bezpieczeństwo przede wszystkim i o prawo polskie, wojskowe, monowskie. Oj. Życzę wam wszystkiego najlepszego, cała moja Polsko. Ale teraz się bójcie. Bójcie się. Bo przyjdzie jeszcze więcej jak było. Naprawdę. Bo żaden żołnierz nie odda strzału ostrzegawczego, nie strzeli pod nogi. Po prostu niech idą i tyle. Do tego żeście doprowadzili nasi politycy. Serce kraje się, że polski żołnierz, młody żołnierz, ugodzony nożem, umarł. Że nie mógł się bronić. A się chce ryczeć. Też jestem żołnierzem, byłem na granicy. I wiecie co? Raczej już nigdy nie pojadę. Pozdrawiam całą Polskę. Trzymajcie się. Kocham was.